Witam Państwa 31 października. Słowo minister pochodzi od łacińskiego minister, czyli sługa, pomocnik. Słowo poseł oznacza wysłannika grupy ludzi, którego zadaniem jest załatwić w ich imieniu sprawę. To tak dla przypomnienia posłom i ministrom o ich powinnościach, o których już chyba dawno zapomnieli. Zapraszam na program. W Opolu odbył się pierwszy regionalny kongres gospodarczy, którego organizatorem jest Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki.
Już rozpoczął się taki proces przygotowania do takiego wielkiego przedsięwzięcia. Komisja Europejska wyraźnie o tym mówi, że przeznaczy ogromne środki na to, aby odbudować gospodarkę Ukrainy i my jako ten kraj, który w dużej czy w największym stopniu współpracuje właśnie z państwem ukraińskim, powinniśmy być takim pierwszym krajem, który wejdzie tam ze swoimi siłami, sprzętem po to, aby pozyskiwać kontrakty i odbudowywać ten kraj, a jednocześnie przyczyniać się do rozwoju gospodarczego Polski i Opolszczyzny.
Robimy sobie nadzieję, że po wojnie być może zarobimy, bo wiemy wszyscy, w Ukrainie będzie wielki rynek odbudowy tego państwa, szczególnie elektrociepłownie, ciepłownie i cała energetyka, a tam wszędzie jest potrzebna izolacja.
Nie chcielibyśmy, żeby nasze firmy konkretnie na wojnie zarabiały, bo to zawsze podejrzane etycznie, natomiast na pewno Ukrainę trzeba będzie odbudowywać i tutaj rola, myślę, że naszych firm, które często nie przerwały swojej działalności w Ukrainie, bo wiemy o tym, że są firmy, które funkcjonują bez przerwy tam, w tych trudnych warunkach, myślę, że będzie bezcenna i musimy być do tego przygotowani. Pamiętajmy, że to, co dzisiaj jest dla nas dużym problemem, czyli to, że jesteśmy państwem w zasadzie przyfrontowym, za chwilę może być dużą szansą na to, aby skorzystać w sensie gospodarczym, ale nie tylko, bo wsparcie przy odbudowie kraju to również budowanie relacji, a te historycznie z Ukrainą są nam niezwykle ważne.
W miniony piątek w Opolu zostało otwarte nowoczesne przedszkole integracyjne dla 120 dzieci. Jest to bardzo nowoczesna placówka, nasycona nowinkami technologicznymi, z których dzieci będą korzystać podczas zajęć.
Kadra wygląda bardzo dobrze, to nie ukrywam. Postarałam się jak najlepiej wykwalifikowanych pracowników. Mamy też panią z logoterapią, która będzie prowadziła zajęcia. Mamy neurologopedę, mamy psychologa, pedagoga, panią z terapii integracji sensorycznej, bo to akurat mamy placówkę, która też prowadzi wczesne wspomaganie rozwoju, więc postaram się, żeby jak najlepsi byli pracownicy i nauczyciele.
Dzieci już były, zwiedzały razem z rodzicami, także tutaj te spotkania takie adaptacyjne już się odbywały.
Pieniądze zostały przekazane z środków oczywiście Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli środków europejskich. Najważniejsze dla nas, że to był taki czas wspólnych dyskusji, kiedy Dyskutowaliśmy w trakcie trudnych momentów związanych z pandemią, z panem marszałkiem Bułą, jakie przedsięwzięcia otwarte, skierowane dla młodych ludzi, dla dzieci powinny w województwie opolskim powstać. I między innymi ta idea się pojawiła tutaj ze strony miasta Opola. Pan marszałek Buła zaproponował, aby tego typu przedsięwzięcia zostały sfinansowane, bo środki otrzymaliśmy ze strony Komisji Europejskiej i bardzo się cieszę, że po niecałych 2 latach to przedsięwzięcie jest sfinansowane. Zarząd Województwa Opolskiego umowę podpisał, zaakceptował, a teraz już jest czas rozliczeń. To jest jeszcze chwila, moment i za chwilę te całe przedsięwzięcie będziemy mogli powiedzieć, że w pełni jest ze środków europejskich sfinansowane.
Tężnia solankowa na opolskiej Malince lada moment zostanie ukończona. Ponieważ obiekt jest sezonowy, to dopiero wiosną będzie można z niego korzystać. Należy dodać, że tężnia powstaje na prośbę mieszkańców.
To jest rzecz, o którą mieszkańcy prosili od dłuższego czasu. Prosili o tym, żeby tężnia na terenie miasta powstała. Było brane pod uwagę kilka lokalizacji. Doszliśmy do wniosku, że chyba najlepszą będzie właśnie Malinka, ponieważ ta część Opola obok, oczywiście Szczepanowic, Wójtowej Wsi, rozwija się chyba najbardziej dynamicznie, jeśli chodzi o budowę mieszkań. W ostatnim czasie powstało mnóstwo bloków wielorodzinnych na terenie Malinki. Powstał również park sensoryczny i ta tężnia jest niejako przedłużeniem, więc będziemy mieli duży kompleks na wzór Ciechocinka, tylko że w wersji mini, ale bez wątpienia jest to chyba największa tężnia, jaka stała i stanie na Opolszczyźnie w ostatnich latach, także jesteśmy z tego dumni i liczymy na to, że może nie będą do nas przyjeżdżali kuracjusze z całej Polski jak do Ciechocinka, ale z pewnością mieszkańcy całego Opola będą chętnie wybierali się na wycieczkę na Malinkę po to, żeby skorzystać ze zbawiennych właściwości solanki, a z drugiej strony skorzystać na przykład z uroków czy to tego centrum ruchowego, które powstanie dla między innymi seniorów, ale też z parku sensorycznego, który z roku na rok jest coraz piękniejszy, coraz bardziej zielony, no i coraz większą sympatią ze strony mieszkańców się czuje. Także na Malince powstał kompleks rekreacyjno-uzdrowiskowy Opole Zdrój.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych wziął pod lupę zwolnienia lekarskie. Jak się okazuje, nie jesteśmy najuczciwsi w tym temacie.
W pierwszym pół roku tylko opolski ZUS zweryfikował prawidłowość wykorzystywania zwolnień chorobowych u ponad 680 osób. Okazało się, że co dziesiąty skontrolowany, czyli 67 osób, Te zwolnienia chorobowe wykorzystało w sposób niewłaściwy, to znaczy niezgodny z zaleceniami lekarza. No i te osoby zostały poproszone o zwrot wypłaconych już zasiłków chorobowych, albo też te zasiłki chorobowe, które miały być im wypłacone, zostały wstrzymane. W ten sposób opolski ZUS zaoszczędził niemal 100 tysięcy złotych. W pierwszym półroczu tego roku spotkaliśmy się z wieloma osobliwymi przypadkami. Niektórzy z ubezpieczonych, którzy byli na chorobowym, przebywali w tym czasie na przykład w Grecji, na Majorce czy w Stanach Zjednoczonych. Inni uprawiali sporty, które wymagają konkretnego wysiłku fizycznego, na przykład biegi przełajowe czy wyścigi kolarskie. No to świadczy o tym, że te osoby niewłaściwie korzystały ze zwolnienia lekarskiego.
Jutro pójdziemy na groby bliskich i znajomych. Po nich pozostała tylko pamięć. Postarajmy się odwiedzić tych, którzy jeszcze nie tak dawno pozwalali nam inaczej spojrzeć na otaczający nas świat. W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam na dalszą część programu, a w nim komentarz polityczny, rozmowa przy oknie, archiwum Jurka Stemplewskiego, no i oczywiście aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem Andrzeja Czyczyły. Życzę Państwu miłego wieczoru. 12 listopada o godzinie 19:07 Teatr Ekostudio zaprasza na spektakl Jacka Rykały Mleczarnia z Teatru Bez Sceny z Katowic. Tylko raz w Opolu w Teatrze Ekostudio. Dzwoń teraz.
Dzień dobry Państwu. Minął tydzień. Mamy ciekawe wydarzenia. Niewątpliwie największą sensacją w polityce europejskiej, brytyjskiej była dymisja pani premier Liz Truss, która w ciągu 44 dni rekordowo krótkich rządów doprowadziła swoimi decyzjami do poważnych zawirowań gospodarczych, spadku kursu funta i bardzo niskich notowań partii konserwatywnej. Co ciekawe, decyzja o dymisji zapadła wkrótce po tym, jak jeden prywatny mail ze służbowego komputera doprowadził do dymisji minister spraw wewnętrznych. Rodzi się tutaj analogia do słynnych już służbowych maili z prywatnej skrzynki ministra Dworczyka. Ale cóż tam dla nas, dumnych i pewnych siebie polityków polskich, znaczą standardy brytyjskie czy też zachodnie. Ale to, co różni polską i brytyjską politykę, nie ma już takiego przeniesienia na grunt gospodarki. Oba państwa są w momencie groźby poważnego kryzysu gospodarczego. W przypadku Wielkiej Brytanii są to niewątpliwie konsekwencje Brexitu, do którego doszło tak naprawdę w wyniku bardzo nierozważnej i ryzykownej gry politycznej ówczesnego premiera Jamesa Camerona, który niczym pokerzysta zablefował, tak jak naprawdę nie chciał Brexitu. Rozpisał słynne referendum po to, aby się politycznie wzmocnić i przegrał. Wydawało się, że dla Wielkiej Brytanii jako państwa bogatego i płatnika netto do unijnego budżetu wyjście z Unii nie będzie wiązało się z negatywnymi konsekwencjami. Będą to głównie korzystne perspektywy. W naszym życiu politycznym również obserwujemy kurs kolizyjny. Obecnie w warunkach pogarszającej się sytuacji gospodarczej i finansowej w obliczu spadających sondaży prezes PiS zdecydował, że jedynym wyjściem z tej sytuacji jest zaostrzenie kursu w relacjach z Unią. I to w momencie, kiedy Polska do tej pory czerpała z unijnego budżetu miliardy euro, a obecnie wskutek demontażu wymiaru sprawiedliwości i braku chęci do zmian grozi nam utrata nie tylko 770 miliardów złotych z KPO, ale również 76 miliardów euro z funduszy w ramach polityki spójności. Zachodzi zatem obawa, że ten kolizyjny kurs, który tak jak w przypadku Wielkiej Brytanii może wymknąć się spod kontroli i de facto stać się polexitem, spowoduje, że pozbawiona unijnych funduszy polska gospodarka stanie w obliczu zagrożenia stagnacją, deficytem finansów publicznych i wysokim zadłużeniem. Jeśli teraz, kiedy jesteśmy członkiem Unii, doświadczamy spadku wartości złotego oraz coraz wyższej rentowności naszych obligacji skarbowych, to co będzie, jeżeli znajdziemy się poza Unią? Bogata Wielka Brytania może się wybroni, a my cóż. Dziękuję.
12 listopada o godzinie 19:07 Teatr Ekostudio zaprasza na spektakl Jacka Rykały Mleczarnia z Teatru Bez Sceny z Katowic. Tylko raz w Opolu w Teatrze Ekostudio. Dzwoń teraz.
Andrzej Drosik, dyrektor przemysłowy na Europę Centralną, szef opolskiej Nutricji. Opolskie zakłady DANNON uznane przez Światowe Forum Ekonomiczne za jeden z najbardziej innowacyjnych na świecie. Witam, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
To może na wstępie zapytam, jak się zarządza taką innowacyjną firmą?
Myślę, że nie ma wielkich różnic pomiędzy zarządzaniem firmą bardziej lub mniej innowacyjną. Jedyna różnica polega na tym, czy ma się wizję, gdzie chce się prowadzić firmę, co się chce osiągnąć, w jaki sposób i co najważniejsze, z kim.
No to jest ważne, to prawda. Na czym polega ta transformacja cyfrowa, ta rewolucja cyfrowa, jak się bardzo często mówi?
W trakcie procesów produkcyjnych zbieramy czy uzyskujemy z różnego rodzaju systemów bardzo wiele danych. Firma, która nie jest zarządzana przy użyciu narzędzi cyfrowych, bardzo często te dane gubi. Nie jesteśmy w stanie wykorzystać ich, a jeżeli nawet mamy informację o tym, co się zdarzyło, często jest to informacja, która dociera do nas zbyt późno, by podejmować racjonalne decyzje. Przy zarządzaniu, przy użyciu narzędzi cyfrowych stwarzamy sobie możliwość zarządzania firmą w czasie rzeczywistym, reagowania na problemy, które powstały w momencie lub tuż po tym, jak one powstały, w związku z czym działania korygujące są znacznie bardziej skuteczne i prowadzą do znacznie większej efektywności produkowania.
Czyli chce pan powiedzieć, że te wszystkie dane zbiera nie pani Zosia, nie pan Kazimierz, a odbywa się to w sposób automatyczny?
Tak, istotnie. Te dane zbierane są w sposób automatyczny, ale co więcej, one są również w odpowiedni sposób segregowane, w odpowiedni sposób filtrowane, tak żeby do właściwej osoby dotarła właściwa informacja we właściwym czasie.
W uzasadnieniu Światowego Forum Ekonomicznego czytam między innymi, że sztuczna inteligencja w opolskiej nutrycji umożliwiła pełną synergię pracy ludzi i maszyn. Co to znaczy?
Oznacza to dokładnie to, co powiedziałem. To znaczy, że ludzie, uzyskując informacje, mają możliwość wpływania na przebieg procesu produkcyjnego, korygując odchylenia od standardów, a jednocześnie sztuczna inteligencja z drugiej strony podpowiada operatorom, w jaki sposób zmieniać parametry procesu, tak aby na samym końcu uzyskać produkt o tych standardach, jakie są zadane.
Żeby taki proces można było przeprowadzić, trzeba mieć akceptację załogi, czyli po prostu zmienić bardzo często mentalność, podejście do pewnych zagadnień. Trudno było to przeprowadzić?
Ten obszar jest rzeczywiście obszarem chyba kluczowym, najważniejszym. Dotknął Pan serca całego procesu. Nie można przeprowadzać zmian, jeżeli do tych zmian nie są przekonani ludzie, którzy z tymi zmianami mają pracować, którzy te zmiany mają wprowadzać i którzy mają korzystać z efektów tych zmian. Ja mam to szczęście, że pracuję ze wspaniałą załogą, z ludźmi o otwartych głowach, z ludźmi otwartymi na zmiany, z ludźmi, którzy rozumieją potrzebę zmian i z ludźmi, i to jest chyba clue i najważniejsze, którzy potrafią z tych zmian we właściwy sposób korzystać.
Podejrzewam, że są to ludzie młodzi, którzy mają otwarte umysły na cyfryzację, bo trochę trudniej przychodzi osobie starszej.
Na pewno korzystanie z narzędzi cyfrowych przychodzi nieco trudniej osobie, która jest już powiedzmy 50, 55 plus. Natomiast rzeczywiście młodzi ludzie, którzy są znacznie bardziej biegli w obsługiwaniu różnego rodzaju komunikatorów społecznych, w wykorzystywaniu narzędzi cyfrowych, są kluczowymi w tej zmianie. I tutaj prowadzi nas to do takiego ciekawego zjawiska, które nazywamy odwróconym mentoringiem. W klasycznej firmie, która jeszcze nie przeszła rewolucji cyfrowej, rzeczą naturalną jest to, że pracownik o dłuższym stażu wprowadza w procesy produkcyjne pracownika o krótszym stażu, bo ma większe doświadczenie, bo ma wiedzę, bo ma odpowiednie kompetencje.
Tak jest.
W przypadku używania narzędzi cyfrowych dokonuje się swego rodzaju odwrócenie sytuacji. To znaczy osoba młodsza, która nie ma jeszcze tyle doświadczenia, jeśli chodzi o procesy produkcyjne, ale posiada sporą biegłość w posługiwaniu się narzędziami cyfrowymi, wprowadza w te procesy osobę, która jest od tego młodego człowieka bardziej doświadczona życiowo, produkcyjnie i to właśnie nazywamy tym odwróconym mentoringiem.
Z jednej strony wiedza dotycząca stricte procesów produkcyjnych przepływa od osoby o dłuższym stażu do osoby, która ten staż ma krótszy. Z drugiej strony sposób posługiwania się narzędziami cyfrowymi idzie w kierunku przeciwnym.
Ile kosztowała ta cyfryzacja procesu technologicznego i czy to były pieniądze z zysku firmy?
Oczywiście inwestujemy nasze zyski. Do tej pory zainwestowaliśmy w Opolu około 2,5 miliona euro, jeśli chodzi o tą część stricte związaną z cyfryzacją. Jest to dobra inwestycja, bo okres zwrotu nie jest dłuższy niż 1,5 roku, więc jak na inwestycje jest to naprawdę całkiem przyzwoity wynik. Natomiast bardzo, bardzo wiele zmieniło się również w mentalności osób i tutaj ta inwestycja też przynosi bardzo wiele takich niewymiernych korzyści. Te korzyści to są na przykład lepsze wykorzystanie czasu pracy przez pracownika, odciążenie pracownika z prac, które są monotonne, które są nużące. My wyeliminowaliśmy w wielu obszarach zapisy papierowe, czyli tutaj też eliminujemy problem czy potencjalny problem z ludzkimi pomyłkami, które przecież się każdemu mogą zdarzyć. Także tych korzyści jest co niemiara.
Opolska NUTRICIA jest częścią składową ogromnego koncernu produkcji odżywek dla dzieci DANNON. Panie dyrektorze, gdyby Opolska NUTRICIA była spółką Skarbu Państwa, to czy można było przeprowadzić taką rewolucję cyfrową?
Interesujące pytanie. Nie potrafię na nie odpowiedzieć, bo najprawdopodobniej nie byłbym wtedy dyrektorem tejże firmy.
Rozumiem. Jak działa Opolska NUTRICIA dzisiaj po tej transformacji cyfrowej? Jak wygląda ta synergia robotów z pracownikami? O tym opowiemy jutro. To jest bardzo interesujące zagadnienie, bo jest to chyba jedyny w Polsce dzisiaj zakład, który przeszedł taką rewolucję cyfrową. Zgadza się, panie dyrektorze?
Jak najbardziej. Trudno się nie zgodzić z tym zdaniem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Gościem rozmowy przy oknie był Andrzej Drosik, dyrektor przemysłowy na Europę Centralną, szef Opolskiej Nutricji, firmy, która doceniona została przez Światowe Forum Ekonomiczne i uznana została za najbardziej innowacyjną firmę na świecie. Jutro opowiemy, jak wygląda od kuchni praca Opolskiej Nutricji, jak między innymi dogadują się robot z pracownikiem. Zapraszam na jutro na godzinę 18.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna, jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy, kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość tak, jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie, jak patos i humor, jak dwie namiętności, wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą, jak drozd milkną w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Tak szybko odchodzą i ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą.
Jeśli słowa nie oddają sensu, to być może wcześniej go nie dostały.
12 listopada o godzinie 19:07 Teatr Ekostudio zaprasza na spektakl Jacka Rykały Mleczarnia z Teatru Bez Sceny z Katowic. Tylko raz w Opolu w Teatrze Ekostudio. Dzwoń teraz.